Siemanko, to ja Jarosław. W dzisiejszym odcinku wracamy do warsztatu. Będziemy robić kolejny test. Tym razem a, po dłuższym najmie wrócił do mnie samochód. No i ma porysowaną przednią szybę. Oczywiście użytkownik zamiast powiedzieć, że no szyba jest, znaczy, że wycieraczki są zużyte i poprosić, żebym po prostu przelał pieniądze na drugie samemu sobie wymienić, bądź podjechać do mnie, żebym mu je wymienił. No oczywiście na zużytych wycieraczkach jeździł, używał, no i straszliwie porysował szybę, no ale to tak powiem wam, że naprawdę. Dodatkowo na szybie jest jeden odprysk, więc też przetestujemy taki klej do szyb, który teoretycznie takie małe odpryski powinien usunąć. No i cóż, zaczynajmy. Walczyć będziemy dzisiaj z tą Skodą Octavią. Niestety, no wygląda ona jak wygląda. Jest strasznie brudna, tak jak wszystkie inne samochody, ponieważ, no jak tutaj widzicie, albo i nie, e, jesteśmy zlokalizowani przy budowie totalnie ten płot. To tutaj e, mamy budowę trasy S siedem. No w chwili obecnej akurat budują w tym fragmencie, więc co chwila przyjeżdżają ciężarówki z piachem. No nie jesteśmy w stanie tutaj utrzymać e, czystości samochodów. No cóż, musimy poczekać. Musi być gorzej, żeby mogło być lepiej. Produkt, który dzisiaj będziemy testować, to jest zestaw do usuwania rys z szyb X L. No, opakowanie takie dosyć liche, no ja już co prawda otworzyłem, ale tak szczerze wyglądało ono w ten sposób. No takie... Ale opakowanie to nie jest najważniejsza rzecz. Co za to mamy w tym opakowaniu? Mamy pad do, do polerki razem z przejścióweczką. Tak to wygląda. Taki filc. Mamy tlenek ceru. Tlenek ceru w roztworze jeden do jednego. Z wodą idealnie nadaje się do polerowania szkła, kryształu, luster oraz szyb samochodowych. Szyb samochodowych to właśnie to, co nam potrzeba. Tutaj rozumiem w tym pojemniku na mocz e, chyba mamy po prostu sobie to rozrobić. Tam w środku też są rękawiczki, fajnie. Mieszadełko, mikrofibra. Jest instrukcja. Żeby nie było wątpliwości. Uwierzcie mi, że tym razem e, zrobię to całkowicie zgodnie z instrukcją, żeby nie było jakichkolwiek wątpliwości. No i zobaczcie szyba, jak wygląda w tym miejscu. Nie wiem, czy na kamerze to będzie dobrze widać. W tym miejscu i w tym miejscu. Trochę wam to przetrę. W tym miejscu, w tym miejscu jest straszliwie porysowane. I wiecie, co jest najgorsze w tym wszystkim? Że tym samochodem praktycznie nie da się jeździć, bo to porysowanie jest akurat w tym miejscu, czyli dokładnie tak, jak się siedzi, tak jak się patrzy. No to powiedzmy jest takie nieprzeszkadzające, też denerwujące, ale nie jest w takim centralnym świetle, gdzie się patrzy. No i jeszcze tutaj mamy mały ubytek.
O, w tym miejscu mamy ten mały ubytek. Zaraz Wam jeszcze pokażę, czego będziemy używali do, do zaklejenia tego. Do naprawy tego odprysku szyby będziemy używali K dwa Glass Doctor. No teoretycznie unikalny system aplikacji całkowicie likwiduje cząsteczki powietrza zalegające w pęknięciu i wypełnia je specjalnym spoiwem łączącym ze szkłem. Żywica utwardza się pod wpływem promieni słonecznych. Finalnie produkt nabiera zupełnie przezroczystej formy, dzięki czemu miejsce naprawy jest niewidoczne. Czy jest niewidoczne? To się okaże. Ja teraz przeczytam sobie dokładnie instrukcję. No i lecimy z tematem. Roztwór przygotowany. Polerka gotowa. Jeszcze jeden szybki rzut oka na zarysowania. No i słuchajcie, jadę, zobaczymy efekty. No i słuchajcie, muszę powiedzieć, że według mnie produkt dał radę, bo no jeszcze jakieś tam, tutaj, jeszcze jakieś tam ryski są, ale te rysy były naprawdę bardzo głębokie, więc ja uważam, że ten produkt działa w stu procentach. Jeszcze sobie zajrzę od tej strony. No nie, no jest bez porównania. No. Ja po prostu wiem, gdzie to jest. Jest to tu. Dlatego jakoś tam delikatnie to widzę. Natomiast no nie ma co już tutaj dyskutować. Te rysy były naprawdę bardzo głębokie. Ta szyba jest tak naprawdę była do wymiany. Teraz myślę, że da się z nią spokojnie jeździć. Zdecydowanie zestaw do usuwania rys jak najbardziej według mnie działa. Teraz czas zająć się tym gagatkiem. Jak wcześniej mówiłem, produktem numer dwa jest Glass Doctor. Ja zapoznaję się z instrukcją, no i lecę. Pierwszym krokiem oczywiście było wyczyszczenie. Krokiem drugim było naklejenie em, no, takiego plastiku. No teraz strzykawką będę wstrzykiwał to, to maść, nazwijmy, tą żywicę, no do tej dziury. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja cały czas wspomagam się oczywiście instrukcją, więc przeszedłem wyczyszczenie, naklejka samoprzylepna, potem ten plasticzek. No i teraz odciąć końcówkę tubki z żywicą i umieścić w otworze aplikatora. I jak efekty końcowe? Rys to praktycznie już w ogóle nie widać. A gdzie jest? O, tutaj. No i jak mi poszło zalepianie? Jest to dokładnie tutaj. Minimalnie to widać. Wiecie co, ja robiłem to pierwszy raz, więc być może zrobiłem coś źle, ale też to wygląda dobrze. Myślę, że już nic się nie przyczepi, przede wszystkim nie rozejdzie się to dalej. Ja jestem zadowolony z obydwu produktów, obydwa produkty mogę polecić, z tym, że ten do zalepiania szyb jest dosyć drogi, bo kosztuje hmm, osiemdziesiąt złotych. No natomiast nadal jest to taniej, taka usługa kosztuje mniej więcej około dwieście złotych Jeżeli ma być wykonana w serwisie, który zajmuje się szybami, my się tym nie zajmujemy absolutnie, więc ja tylko po prostu wiem, ile to kosztuje, natomiast my tego nie wykonujemy i wykonywać nie będziemy, bo po prostu się tym nie zajmujemy. Nie można być od wszystkiego. Natomiast co do polerki szyby, też jestem bardzo zadowolony. Myślę, że tą usługę potrenujemy na paru innych autach. Oj, troszkę wieje. I myślę, że jak najbardziej wprowadzimy takie usługi do swojej działalności. Dlatego wiadomo, no musimy trochę potrenować, bo to wiecie, to nie jest tak, że e, czegoś się uczysz, od razu będziesz brał za topiące. Nie, to trzeba, wiecie, wyrobić tych szyb, nie wiem, pięćdziesiąt um, na swoich, nazwijmy, samochodach, swoich czy tam znajomych, wiecie, tak w ramach praktyki, można powiedzieć, że e, za darmo, tylko za cenę materiału, w sensie my płacimy za materiał, znajomy czy ktoś tam nie płaci. I wtedy po prostu po takiej praktyce, kiedy jesteśmy pewni, że robimy to dobrze, że jest skuteczność, nie ma żadnych um, oznak, że możemy uszkodzić coś, wtedy możemy zacząć taką usługę sprzedawać, a nie, <laughs> wiecie, e, kupić pastę za trzydzieści złotych i, i o, jestem wielkim specjalistą. Nie, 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 u mnie to tak nie działa. Najpierw mówię pięćdziesiąt, sto szyb przelecimy, wtedy możemy taką usługę zacząć sprzedawać. Chyba że ktoś z Was jest chętny, możemy Wam to wykonać za darmo w ramach naszej nauki. A tymczasem na dzisiaj to już będzie wszystko. Serdecznie zapraszam Was do kliknięcia łapki w górę, do subskrypcji, bo już za chwilkę, już jestem w trakcie nawet tego filmu, e, wielki test zabezpieczeń antykorozyjnych. Coś fajnego na zimę. Sprawdzimy mm, osiem, dziesięć, teraz nie pamiętam dokładnie, różnych zabezpieczeń antykorozyjnych. Zobaczymy, które wychodzi najlepsze. My pracujemy na co dzień na jednej marce, natomiast nie jesteśmy w żaden sposób związani, więc jeżeli okaże się, że któraś z nich jest lepsza, nie widzę żadnego problemu, żeby zmienić na, na tą, która w testach wyjdzie najlepsza. Siema!